Jesteśmy już w miejscu, o którym właśnie chciałem Wam tylko tak chwileczkę opowiedzieć. Jesteśmy teraz we wsi, w miejscowości Stary Toruń. Nieprzypadkowa nazwa, zaraz się dowiecie dlaczego. Z tego względu, że tutaj akurat w tym miejscu, gdzie teraz jestem, czyli przed remizą strażacką, przy tym takim obelisku, jest symboliczne miejsce pierwszej lokalizacji Torunia. I to jest miejsce lokalizacji z 1232 roku, kiedy to sprowadzeni tutaj 10 lat wcześniej na tę ziemię, na ziemię chełmińską Krzyżacy, zbudowali właśnie w tym miejscu, no nie dokładnie w tym miejscu, ale w tej okolicy, w pobliżu przeprawy przez Wisłę, która jest tam, bo tam była przeprawa przez Wisłę w takim najpłytszym i najwęższym miejscu, zbudowali drewnianą warownię, a warownia chyba tam miała 500 na 200 metrów. I właśnie tutaj była lokalizacja pierwszego miasta Torunia. No niestety ze względów na ciągłe podtapianie tej warowni, tego miasta w zasadzie można już powiedzieć, przez pobliską Wisłę, kilka lat później Krzyżacy przenieśli się właśnie stąd do obecnej lokalizacji Torunia. No tam, gdzie teraz jest Stare Miasto, tam właśnie zbudowali swój zamek krzyżacki, który jest dzisiaj znany głównie z ruin, bo pozostały po nich ruiny. No, a tutaj jest takie symboliczne miejsce, gdzie był, można powiedzieć, pierwszy Toruń. Kamień, obelisk taki kamień, a tutaj jest taki mural, czy taki obraz na ścianie właśnie Krzyżaków w dębie, bo podobno według legendy to ta drewniana warownia powstała właśnie wokół takiego olbrzymiego, dużego, dużego dębu. No to myślę, że na tyle. Ja sobie już jadę tam prosto, prosto do Torunia. Po drodze będę przejeżdżał przez port drzewny, no ale port drzewny to już inna historia. To raczej tam już nie będę nagrywał, więc myślę, że chyba dziś to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się chociaż troszkę podobało, że coś tam troszeczkę sobie tej historii okolicy liznęliście, przy okazji coś zobaczyliście i tyle. No, na razie, trzymajcie się. Coś tak dogram tu z prawej strony, bo jadę sobie wałem przeciwpowodziowym w kierunku tych słupów tam, tych nad Wisłą. Zobaczyć. Tu mamy właśnie wał przeciwpowodziowy, jadę sobie tym wałem. Z prawej strony mamy jakieś takie bajorko, bo tu zresztą z prawej strony, jak i z lewej strony, no głównie z lewej strony, bo tam z lewej strony, tam troszkę dalej, dalej płynie sobie Wisła, no to tutaj jest taka sieć rozlewisk wzdłuż Wisły. To my tutaj popularnie w Toruniu na to mówimy kabel, bo ona właśnie jest ułożona w taki długi, długi kabel. Taka sieć różnych cieków wodnych. Nawet jakąś rybkę można sobie tam od czasu do czasu złapać. No tutaj też w ogóle przy tych wałach można spotkać bardzo często sarenki. Ja tak się rozglądam.
Ale nie widzę. Nie widzę. Tu jeszcze za chwilkę z prawej strony. No tak ja tu nie będę długo nagrywał, tylko chwileczkę, ale o, tam widzicie budowlę. No to tu jest budowane osiedle domków jednorodzinnych. No bo już teraz jesteśmy w zasadzie na porcie drzewnym, chociaż to jest taka granica między portem drzewnym a Starym Toruniem, bo Stary Toruń jest tam, a port drzewny jest tam. To jest właśnie są budowane takie, ma być dość spore osiedle domków jednorodzinnych w takiej tam technologii smart, informatyzacja, te sprawy, zero emisyjności, osiedle ekologiczne. No ale jaki jest sens tutaj budować to osiedle? Jak widzicie, tu jest wał przeciwpowodziowy, tam jest rozlewisko Wisły i Wisła, więc no oczywiście przez ostatnie lata Wisła aż tak jakoś nie wylewa, powodzi nie ma, no ale pobudują ładne domki, ludzie w nich zamieszkają, znowu przyjdą lata, gdzie Wisła zacznie wylewać, no i będzie oczywiście płacz. Płacz będzie, że ludzie mają dobytki życia zniszczone, no ale gdzie był rozum, żeby tutaj budować albo żeby tutaj w ogóle kupować sobie domek? No ale no tak to właśnie ludzie robią. No podjadę jeszcze tam pod te słupy. Zobaczcie, jaki potężny, wysoki, duży słup. No nie wiem, jaką ma wysokość. Ciężko jest mi określić, ale między 100-200 metrów to on chyba ma. Tutaj są rozległe pola. Rozległe pola kukurydzy w tym przypadku. No a tutaj w ogóle zobaczcie, tam idzie i po drugiej stronie jest, po drugiej stronie Wisły drugi słup, ale spójrzcie, cholera, nie wiem, czy tak to widać na filmiku, ale jaki jest duży zwis tej linii. Praktycznie na ponad połowę słupa jest tam zwis, no ale odległość jest też dość spora. Przewody takie linii napowietrznej ważą naprawdę, naprawdę ważą bardzo dużo. Także no zwis jest tutaj olbrzymi tego. Tam już widzicie, też jest Wisła płynie. No a słup wiadomo po drugiej stronie. Pan tam gdzieś, tam pan widzę samochodem stoi sobie na rybki przyjechał. A w ogóle zobaczcie, na samej górze dwa przewody odgromowe i po jednej stronie słupa jedna linia trójfazowa, trzy przewody, po drugiej stronie słupa druga linia trójfazowa. Być może, no nie wiem, czy to są dwie czynne, czy być może jest jedna, rezerwuje drugą w razie tam zerwania, czy jak. Nawet powiem szczerze, że nie wiem do końca, gdzie ta linia idzie, w którym kierunku. No to chyba na tyle. Teraz już myślę, że wszystko. Już teraz lecę sobie prosto, prosto do Torunia, do centrum Torunia mam gdzieś jakieś, no z dobrych kilka kilometrów w tamtym kierunku mam.
No i to jest w zasadzie koniec takiej trasy, o której tam wspominałem, gdzie pierwszy filmik był w Olku. To trasa północno-zachodnimi terenami wokół Torunia. No nie wiem, ile to tych kilometrów wyszło, ale no ponad 40 to pewnie wyszło. No dobra, to na razie. To wszystko.